Dzisiaj opowiem Wam o ryżu i jego dobroczynnym wpływie na uprawę naszych roślin. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w najbliższym czasie przygotuję filmiki, jak go stosować, w jakich proporcjach, dla jakich roślin i z jakimi dodatkami jest najkorzystniej. Ryż jest jednym z najczęściej uprawianych zbóż na świecie. Jego uprawa rozpoczęła się ponad 5000 lat temu w Chinach, a następnie rozprzestrzeniła się na terenie całej Azji, ale nie tylko. Dzisiaj ryż jest głównym źródłem składników odżywczych dla milionów ludzi na całym świecie. W swoim składzie ma białka, tłuszcze, węglowodany, błonnik, aminokwasy, a także zawiera witaminy z grupy B, B1, B2, B3, B5, B6 i B9, czyli kwas foliowy, a także ponad 100 przeciwutleniaczy oraz witaminę E, a także magnez, selen, cynk, wapń, fosfor, żelazo i potas. Większość znajduje się w łusce ziarna, która jest usuwana podczas przetwarzania, dlatego najlepiej jest wybrać ryż brązowy lub dziki. Przygotuję filmik, jak przygotować taką odżywkę dla naszych roślin. Nigdy też nie wylewajmy wody po ugotowaniu ryżu. Da to nam oszałamiający efekt dla roślin domowych i ogrodowych. Woda pozostawiona po ugotowaniu ryżu, oczywiście bez żadnych dodatków, jest przydatna dla organizmów roślin, ponieważ zawiera witaminy, minerały i skrobię z ziaren ryżu. Opryskując tą wodą rośliny, dostarczamy im wszystkie składniki odżywcze niezbędne dla ich zdrowia, bo przecież dostarcza on im dodatkowej energii, która najlepiej wpływa na rozwój roślin. Jakie są jeszcze korzyści z uprawy ryżu dla naszych roślin? Wywar z ryżu jest naturalnym nawozem. Ten miękki nawóz pozwoli roślinom rosnąć szybciej i obficie kwitnąć. Woda ryżowa jest również naturalnym, ekologicznym lekarstwem na chwasty. Skrobia ma zdolność zwalczania chwastów.